Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Kochani moi, dzisiejszy pierwszy dzień pielgrzymki rozpoczęliśmy tutaj w Libanie. Oczywiście z Biblos udaliśmy się kilka kilometrów do Annaya na wysokość tysiąc metrów nad poziomem morza, tam gdzie klasztor, gdzie żył przez dwadzieścia trzy lata święty ojciec Charbel, gdzie znajduje się jego obecnie grób, a z Annaya udaliśmy się, no właśnie to jest w Annaya, tutaj gdzie jest jego pustelnia, trzysta pięćdziesiąt metrów wyżej i przy tej pustelni jesteśmy, szliśmy odmawiając różaniec, różaniec modląc się przede wszystkim za Kościół, za kapłanów, ale też i za młodych. Dzisiaj, kiedy wspominamy świętego Stanisława Kostkę, patrona młodzieży, szliśmy właśnie w tej naszej ufnej modlitwie, przedstawiając wszystkie prośby, które nadesłaliście. Tu podchodziliśmy do, do pustelni, mogliście zobaczyć, ale przed samą pustelnią, właśnie w miejscu, gdzie często siadał święty Charbel, aby czytać, czytać też Pismo Święte, aby rozważać. Tam też dane nam było wysłuchać, wygłosiłem konferencję nawiązującą właśnie do naśladowania Chrystusa, do, do tego, abyśmy właśnie tę więź z Jezusem nieustannie budowali. Później oczywiście zobaczyliśmy pustelnię, miejsce, gdzie żył święty Charbel przez dwadzieścia trzy lata, tam gdzie sprawował msze święte, zawsze tam taka ta, ta cela, można powiedzieć, gdzie był ołtarz, ale też i miejsce, gdzie odpoczywał ten maleńki materac, cieniutki, no i ten kawałek drewna, który miał pod głową. Odpoczywał niewiele, bo niecałe pięć godzin na dobę. No i oczywiście wspomnienia dla mnie też z tego miejsca, gdy tutaj byłem przez kilka dni nocy, kiedy modliłem się w ukryciu tu w dwa tysiące piętnastym roku, to dla mnie są wspomnienia i dlatego w szczególny sposób dzisiaj jesteśmy w tej pustelni. Oczywiście za pustelnią na sobie nie wyobrażałem, że tak nawet będzie. Nauczyliśmy się naszego hymnu. Po raz pierwszy wykonamy, zaśpiewamy oczywiście pieśń dla świętego Charbela. Ta grupa, która jest obecnie, chcemy wyśpiewać ojcu Charbelowi za nasze katolickie Stowarzyszenie Rodziny Domów Modlitwy Świętego Charbela. Kiedy w tej celi byłem, gdzie on umarł, oczywiście za każdym razem e, kładę się krzyżem, by podziękować za wszystkie czas łaski, za, ale przeprosić również. No i staram się ucałować tę posadzkę tej, tej celi, e, ile się da razy od każdego z domów modlitwy. E, to dla mnie jest bardzo ważne, abyśmy mieli tę więź tu z tym miejscem. E, dlatego, kochani moi, stąd z pustelni jeszcze też i modlitwa w kaplicy, też nie, niezwykle. Ojciec Luigi, znam go oczywiście który tu zajmuje się też, przede wszystkim odpowiedzialny jest w klasztorze Maronitów za to, by spisywać te wszystkie łaski otrzymane przez wstawiennictwo świętego Charbela. On przewodniczył teraz modlitwie mszy świętej w kaplicy. No oczywiście uwielbienie przede wszystkim też jest bardzo dla Matki Najświętszej, samo podniesienie jej wizerunku i okadzenie, to czynią ojcowie maronici, bo przecież ten, oni bardzo, bardzo ofiarują swoje życie Maryi. Dlatego y, również nasza modlitwa, a później oczywiście udajemy się do pustelni, do klasztoru, gdzie jest grób świętego Charbela.